Dzień dobry, witam Was z Lubuskiego. Jak widzicie, znajduję się na polu kukurydzy, która niedługo będzie koszona. Było sucho jak w całej Polsce na początku wegetacji, teraz się sytuacja zmieniła. W całym kraju teraz mamy do czynienia z nadmiarem wody, ale chciałbym Wam zwrócić uwagę na jeden element. Na tych międzyrzędziach nie mamy praktycznie nic, jeżeli chodzi o chwasty. I to jest właśnie to. Tutaj gospodarstwo wybrało technologię opartą o Lumax z nikosulfuronem zastosowanym na trzecim liściu kukurydzy. I pomimo tego, że było sucho, to zobaczcie, że skuteczność tego zabiegu jest bardzo, bardzo dobra. Tyle miesięcy minęło już od siewu kukurydzy i do tej pory międzyrzędzia są czyste. Kukurydza miała też problemy ze wzrostem, także naturalnie na początku ciężko jej było konkurować z chwastami. Natomiast widzicie, że herbicydy pomogły. I chciałbym Wam zwrócić uwagę jeszcze na taką rzecz, że Lumax zapewnia nam elastyczność, jeżeli chodzi o stosowanie, dlatego że możemy go zastosować zaraz po siewie albo po wschodach kukurydzy. Drugą rzeczą jest to, że mamy w Lumaxie trzy substancje czynne, z których każda jest z innej grupy chemicznej, dzięki czemu unikamy odporności chwastów na polu. Kolejną rzeczą jest to, że jest naprawdę bezpieczny dla kukurydzy, nie hamuje wzrostu, nie ma wpływu na rozwój tej kukurydzy w początkowych stadiach rozwojowych, gdzie to są newralgiczne punkty. Kolejnym elementem jest to, że jak widzicie, nawet pomimo suszy, skuteczność działania preparatu jest bardzo, bardzo wysoka. Możemy zastosować ten produkt od siewu kukurydzy aż do trzeciego liścia kukurydzy i tutaj uzyskujemy bardzo wysoką skuteczność i bardzo wysokie bezpieczeństwo stosowania. I to jest ten element, na który bardzo chciałbym Wam zwrócić uwagę. Jest to produkt sprawdzony, jest to produkt stosowany na bardzo dużej ilości hektarów i jest jednym z najbardziej elastycznych i bezpiecznych produktów na rynku. I to jest bardzo, bardzo istotna rzecz. Rolnicy po prostu od wielu lat mają zaufanie do tego produktu i wiedzą, że spełni ich oczekiwania. Oczekiwania co do skuteczności, oczekiwania co do bezpieczeństwa stosowania, oczekiwania co do długości działania, oczekiwania co do strategii zarządzania odpornością chwastów. Także tutaj jest to bardzo, bardzo istotny element. Zwróćcie szczególną uwagę na to przy wyborze technologii odchwaszczania kukurydzy w kolejnym sezonie. Zobaczcie, no praktycznie nie ma nic poza kukurydzą. I to nie jest pole, na którym była monokultura kukurydzy, bo wiecie, że jak kukurydza jest na danym polu w monokulturze, to problem z chwastami jest trochę mniejszy, bo jednak te herbicydy kukurydziane mają szerokie spektrum i są bardzo skutecznie działające. To jest pole, na którym kukurydza jest pierwszy raz i widzicie, że skuteczność tych zabiegów jest bardzo, ale to bardzo wysoka. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych relacjach z pól. Do widzenia.
Dzień zaczął się wcześnie.
Mamy taką presję.
Jakie rozwiązania?
I co nie zadziałało?
Co to jest pytanie?
W tym roku warsztaty w internecie.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Wreszcie pada. Wjeżdżamy
i załatwiamy sprawę.
Żeby nie zaprzepaścić tego, cośmy zrobili.
Co nam to daje? Zobaczmy z bliska.
Będzie dobrze.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania,
zapraszam.
Dzięki.